Witam was serdecznie w drugim odcinku. Czas wzmocnić skład, znaleźć piłkarzy, których chcę zatrudnić w klubie. Pierwszym piłkarzem będzie to piłkarz Palermo, młody napastnik Dybala. Znajdziemy sobie go najpierw. Ja mam przygotowaną ściągę, więc będzie tych piłkarzy spora ilość. Niech go scout obserwuje. Dobra, jednego mamy zaliczonego. Jeśli chodzi o kolejnych napastników, to na pewno będzie to jeszcze jeden napastnik. Tu się właśnie zastanawiam, który. Hernandez jest za drogi, więc Hernandez na pewno nie. Jeśli chodzi tutaj o drugie ligi, może napastnik. Ten Raimondi mnie ciekawi. To jest Liga Włoska. Druga Liga Włoska. Sprawdzimy sobie, jakie ma predyspozycje dokładnie. Jego wartość. Andrea Raimondi jest dwadzieścia trzy lata. Kolejnym napastnikiem to będzie napastnik z ligi, jak się nie mylę, druga hiszpańska. Tutaj korzystam ze ściągi. Jest późna godzina, bo już jest pół do drugiej, więc postaram się nagrać ten odcinek i iść jak najszybciej spać. <clears throat> Zobaczymy teraz. To jest osiemnastolatek. O, młody Barcelona. Młody, utalentowany piłkarz z Barcelony. Dobra. Czyli to było trzech napastników. Może jeszcze ten. Sprawdzimy jeszcze jednego. Mm, Ba Kogu chyba tak on się nazywa. Jeszcze go tutaj sprawdzę. Dobra, kolejny napastnik do sprawdzenia. Jest Jerim Ba Kogu, ale on jest na wypożyczeniu, więc on odpada. Uuu, a może ten Odumandi. Jeśli nie ci, to na pewno znajdę innych. Jestem ciekaw, ile będą kosztować, ile chcą zarabiać. Nie ma? O! To niespodzianka, może coś źle. A ten?
Może do... źle nazwisko spisałem. Ujach. Antoni Ujach, F C Köln chyba, tak? Ulala, przyszedł z Mainz za cztery dwieście. Nie będzie pewnie się chciał znów przenosić, ale to sprawdzimy. I jeszcze jeden. Ebagua. A nie, to już chyba był. Może Pasquato. Też z drugiej ligi włoskiej. Kilku napastników sobie sprawdzimy. Dwóch wybierzemy. I trzeciego do tego młodego, najmłodszego do rezerw. Jak wiecie, rozgrywki będzie bardzo dużo meczy. W lidze czterdzieści sześć spotkań. Dochodzi nam Puchar Anglii. To jest Pasquato. Sprawdź sobie, sprawdzimy sobie go. Teraz przejdziemy do obrońców. Tutaj skorzystam, jak słyszycie, z, ze ściągi. Zaznaczyłem sobie dwóch. To jest liga, druga liga francuska. Pierwszy to jest Ebanega. Bardzo ma fajne predyspozycje. Sprawdźmy go. Jak na środkowego obrońcę to naprawdę dwadzieścia trzy lata. Dobra, Ebanega jest. Kolejnym będzie Kamara. Też druga liga francuska. I tą dwójkę też będę chciał zatrudnić. Najprawdopodobniej to będzie dwójka podstawowych, jeśli uda się ich kupić, dwójka podstawowych obrońców. Jeszcze do, dobiorę do tego ko-, y, trzeciego. O Jezus, to nie wiem teraz jaki to był klub. O, teraz środkowy obrońca na pewno. Mamadou Kamara, chyba on. Albo, a nie, Zuma Kamara na pewno nie. Mamadou Kamara. Aha, to będzie on, środkowy obrońca. O, nie wiem, czy się będzie chciał przenieść z Bastii. I w razie czego to jeszcze Alvaro. Tu jest już druga liga hiszpańska. Mówiłem wam dlaczego w poprzednim odcinku, dlaczego szukam piłkarzy z drugich lig. Ze względu na ich pensję, żeby od razu przeszli, przyszli do mojego klubu. Ale tu mam problem, bo tego obrońcy nie ma. No to jest problem, dobra. Bramkarza na tą chwilę nie potrzebuję. Tutaj jeśli chodzi o lewych obrońców, to ciekawym piłkarzem jest Ramirez. osiemnaście lat.
Jest czy nie ma? Jest. Tak, osiemnaście lat, ale ja go tu nie mam, tak? Dlaczego go tu nie ma, no? No i będzie problem. Hmm. Dobra, to nic. Idziemy sobie dalej. Następnymi wzmocnieniami do mojego klubu, jeśli chodzi o pomocników, to będzie Rabello. Rabello, chyba przez dwa L. Ściąga. Tak, Rabello. O, jest dziewiętnastolatek. Ale jest na wypożyczeniu, no nie. Jest lipa. Nie zauważyłem tego wcześniej. No to będę miał małe problemy. Pu, pu, pu. Może tego Diakite sprawdzimy sobie. Jak te jego predyspozycje wyglądają. Diakite. Nie ma? Co jest grane? No coś musiałem źle nazwisko znów spisać. Dobra, nic. Idziemy dalej. Na pewno to będzie Lua Lua, znacie go? Z Bridgestone, jak się nie mylę. Lua Lua. Lua. Skrzydłowy. Może dlatego, że on ma litery, może to też jest jakiś ma wpływ. Kazenga Lua Lua. Dobra. Czyli to jest jeden skrzydłowy. Tutaj ze skrzydłowych to jeszcze jest kilku piłkarzy. To jest, mówimy o lewym skrzydle, a na prawym Nsua. No ale nie mam go. Jest Insua i Insua, ale środkowy obrońca. Nsua. A, dobra. Nie Nsua, tylko Nsue.
Teraz mój błąd. To by na pewno był on. Zobaczymy. Jest dwadzieścia trzy lata. Z Majorki. Kolejnym piłkarzem to jest z tych młodszy, z młodszego pokolenia skrzydłowy prawy to będzie Monacana. Nazwiska, aż język się łamie, ale też dobry piłkarz. Chcę wzmocnić skład od razu, póki mam pieniążki tańszymi zawodnikami. O dziewiętnaście lat, jak widzicie, predyspozycje niezłe jak na tą chwilę. Jeszcze bez ostatecznych raportów. No to jeśli chodzi o prawe skrzydło, to byli chyba wszyscy. A jeśli chodzi o jeszcze o lewe, może ten Drenthe. Dren, Drenthe, zobaczymy go. Sprawdzimy sobie dokładnie. dwadzieścia sześć lat, milion sześćset aż, ale no wiek. Ale piłkarz ograny, to jest najważniejsze. No to praktycznie jakbyśmy chcieli go kupić. Nie chce się przenosić, więc już wszystko wiemy. Czyli Drenthe odpada. Może Montanes, to jest z ligi hiszpańskiej chyba. Monta... Montanes. Nie ma? <laughs> Kurde, nie, niezłe to. Pewnie przeszedł gdzieś. Pu, pu, pu. Zniknął. A może Simone Verdi? Pomocnik środkowy. Jest Simone Verdi. Ale jest na wypożyczeniu. No szlak by to trafił, no. Karacan. Sprawdzimy tego piłkarza.
Kurde, źle wpisałem. K... Karacan. Sprawdźmy sobie, jest dwadzieścia cztery lata. Defensywny pomocnik. Ja tu mam zaznaczone, że to nie jest defensywny pomocnik, ale może była jakaś gafa. Cohen jeszcze mnie ciekawi. No zobaczmy, czy będzie. O, to będzie ten defensywny pomocnik na pewno. Uuu. Przyszedł z Norymbergi za dwa miliony. <clears throat> Tak, jeśli chodzi o defensywnych, jeszcze sprawdźmy sobie obrońców. Właśnie na prawej stronie. Tu na Ramireza nie było, ale może będzie uh, Cadis. Zobaczmy go. Prawy obrońca. To jest chyba piłkarz z Championship. Korzystałem z nie najnowszych składów, ze składów z poprzedniego roku, więc mogli ci piłkarze gdzieś zniknąć. Kolejnym będzie piłkarzem Trippier, tak? Trippier. Odcinek troszkę nudny, ale trzeba po kolei dążyć do wyznaczonych celów. No jak widzicie, milion osiemset jest wart z Burnley. No dosyć, dosyć to wygląda. Jakbym chciał go kupić, to ile Burnley za niego chce? Ujej, trzysta. Pensa piętnaście tysięcy, konkret. Za drogo. Chyba za drogo jak za takiego obrońcę. Kolejnym prawym będzie, aż mi się ziewa, z okazji późnej godziny, Byram piłkarz. Sam Byram jest. No też milion z Leeds. Jakbym chciał go kupić. Dwa sto. O la la. Nie próżnują. A może Włoch Laverone. Chyba Włoch. La.
W. Lavero. Laverone. Zobaczmy tutaj, czy będzie. Lorenzo Laverone. Nic o nim nie wiemy. Kolejny będzie Da Costa. No tak, jeśli chodzi o Da Costa, to jest pełno, ale to będzie ee, Ingolstadt, zgadza się. Aha, ale jest na wypożyczeniu w Ingolstadt z Bayeru Leverkusen. Eee, lipa. No niestety. I Guninho. Gunino dokładnie. No ciężko trafić z piłkarzami, no. Ja jestem w szoku. W większości piłkarzy nie ma. No. Też gdzieś zniknął, przepadł. Ten Canella, nie wiem, Daprela może będzie. To jest lewy. To jest lewy obrońca. Da P. Dziwne nazwiska mogą wam się wydawać, ale naprawdę większość piłkarzy jest naprawdę swoje warta. Tego też nie ma, nie wiem, co tu się wyprawia. Puh, i tu będzie kolejny problem, jeśli chodzi o tych obrońc-, o obrońców. No trudno. Dobra, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam. Trzymajcie się. W następnych odcinkach konkretne transfery.